Hej kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem krzyżówkowym. Jak widzicie, przygotowałam na dzisiaj trzy krzyżówki. Krzyżóweczkę za 3 zł, krzyżówkę XL za piąteczkę i wielką krzyżówkę za 30 zł. Wkład w ten odcinek 38 zł. Mam nadzieję, że coś fajnego uda się wygrać. Jak widzicie, zdrapki są nadrapane, no bo wiadomo, jakbym drapała od początku do końca te krzyżówki na kanale, to chyba odcinek trwałby z 30 minut albo i lepiej, więc pozwoliłam sobie nadrapać. Tutaj zostawiłam ołówki, tutaj zostawiłam 4 literki, no i w tej wielkiej krzyżówce mamy 6 liter do odsłonięcia. Zaczynamy oczywiście od najtańszej krzyżówki. No i szukamy, co tam pod tymi ołówkami. Czy my mamy tutaj jakąś... Nie, nie ma jeszcze żadnego słowa. Słabo w ogóle, jak widzicie. Straszna bieda. No, szukamy dalej. Jubiler. Oczywiście literka J. Literka J. Więcej nie ma. Kolejny ołówek to P. No nie było literki A, więc to już nam jakby... No nie ma P w ogóle? Albo nie widzę. To już nam jakby tutaj trochę blokuje brak literki A, ale jest O na szczęście. Broker, osocze, a, nos, Odra, oko, ekologia i tyle. Sprawdzamy dalej. M, numer, więcej nie ma. Kolejny ołóweczek to G. Nie ma. Y, ryba. Y jeszcze gdzieś było na pewno. Jest. Lastryko. Ok, kolejna literka to B. Jubiler. Broker. Orbita. No i tyle. Słabo, bardzo słaba krzyżówka. O, mamy A w końcu, ale nie sądzę, żeby nam to coś dało. Tutaj mamy rybę, a nam dało słówko. Tu mamy afisz, ale nie było S. Lastryko, raca. O, było R, czyli mamy drugie słówko. Raca. Czy będzie jeszcze jedno? Odra, ekologia, las, Ares, No, średnio. Mamy dwa słówka, tak? Raca i co tam jeszcze było? A, i ryba. Ok, i ostatnia literka W. Czy nam to coś da? Juwenalia. No i chyba byłoby na tyle. Sprawdźmy kontrolne. STB, czyli niestety nic tutaj nie ma, kochani, nie ma co przedłużać. Lecimy dalej. No, literka H, no to jak będziemy o takich literek tutaj zaczynać, no to nie wróżę nam przyszłości. H nie ma. I tutaj jest raz H. Kolejna literka to U. Jak widzicie, w bonusie nie ma. Nigdy jeszcze mi nie udało się ułożyć U. U bonusa. Mówię jedno, myślę drugie. Udo. Funkcja. Tyle. A tu ucieczka. Brukselka. Emu. Ok, kolejna literka to O. Mamy powsin. Ale już się nie ułożę bonus. Sprawdźmy, co w tym bonusie było. 20 zł pożałowali. Dobra, szukamy O. Wieko. Udo. Golf. Widzicie, straszna bieda tutaj. A po tej stronie? W ogóle ta zdrapka jakaś taka słabiutka. Oka, Noe, rok, opad. I co, będzie A? Raczej nam to już nic nie da, ale jest A. Zobaczmy. Rewia, Rada, Wadowice, Drab, o, mamy IG. Co z tego? Dolina, Wkra, Ikar, Las. No ale to wiecie, sami widzicie, nie? Praktyka, oka, opad. Mamy tutaj słówko.
Mina. Czajka. No i byłoby na tyle. Sprawdźmy. D, M, R. No, czyli sami widzicie, jak to wyszło. Mam nadzieję, że wielka krzyżówka trochę więcej nam tutaj da. 6 liter zostawiłam, jak już mówiłam. No i jedziemy, kochani, jedziemy. Sprawdzamy sobie. W. W. Nowator. Twarz. O, W za wiele nie ma. Rdza. Co my tutaj dalej mamy? Gdzie jest W, kochani? O, jest. Kwarta. I tyle, jeśli chodzi o W, a tutaj, jak widzicie, nie ma. Kolejna literka to G, marketing. Szukamy dalej. Jest. Garnitur. Gulasz. A tu gra. I tyle. W bonusie nie ma G. Ok. Następna literka to J. Akcja. Nie ma w ogóle więcej. Lipa. A tu jest jedno J. No, jedno, jedno. Natomiast w bonusie mamy Jelcz. Kolejna literka to K. Marketing. R nie było. No, R nie było niestety. K. No dobra, skupmy się na K. Akcja. Akacja. Przepraszam. Klaun. Bruksela. A tu jest słówko. Motek. Motek. To jest pierwsze słówko w ogóle, nie? A już kończymy zdrapkę, więc średnio. K. Sokrates. Mrok. O, jest drugie. Oko.
Ok. Tutaj jak widzicie mamy kilka razy K. No ale to nam już praktycznie nic nie da. No jest jeszcze szansa, ale niewielka. L. Ok. Malta. Mamy słówko. Ale tutaj to aż 5 trzeba, nie? To wy wiecie. Malta. O. Mali. Mamy drugie. L, L. Nie było H, nie, było V. Liliana. Liv. Mamy trzecie. Mamy trzecie słówko. Clown. Mamy czwarte. Izabela. No jak nie będzie piątego, to będzie mi strasznie przykro. <laughs> Gulasz. S. Nie było. No niestety. No okej, no ale mamy Malta, Mali, Liv, Izabela. Nie ma tragedii. A tutaj? L. Jest. Jest. I tutaj mamy L. No dobra, chwila prawdy, kochani. F. No. F to tak średnio na jeża. No tutaj mamy faks. A tu? Słuchajcie, a tu w ogóle nie ma F. No to niezłe jaja. Ok. A tu? A tutaj to w ogóle. A tutaj to w ogóle lipa. Bieda z nędzą tak zwana. No sprawdzamy, może mi się gdzieś pomyliło i jednak jest wygrana. No niestety nie ma. Jak widzicie, przegraliśmy z kretesem, więc kochani, przejdźmy sobie do podsumowania. Kochani, podsumowując nasz dzisiejszy krzyżówkowy odcinek, mieliśmy zdrapki za 38 zł, 3 krzyżówki, jak widać na załączonym obrazku, i wszystkie są przegrane. Wszystkie, całe 38 zł w plecy, dużo drapania, dużo emocji, no ale zero, jeżeli chodzi o wynik finansowy. Kochani, zostawcie mi proszę łapeczki do góry na pocieszenie pod tym filmem. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do komentowania. No i na dzisiaj się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was, buziaczki. Pa!